Cześć, to ja, niesforny Mikołajek, wierzcie mi. Nie będzie nudno wcale, bo z paczką mą znów zbroimy coś każdego dnia, coś innego. A planów sto mam już w głowie. O jednym z nich wam opowiem. Mikołajek, łobuziak ze mnie jest, każdy z was polubi szybko mnie, bo Mikołajek najlepszym kumplem jest.
Prezent. Super, są chłopaki.
Wszystkiego najlepszego, Mikołaju!
Dzie- dzięki, ale najpierw pobawimy się w ogrodzie.
Nie moglibyśmy zacząć od jedzenia, żeby potem mieć siłę?
Nie, będziesz miał lepszy apetyt i potem będziesz mógł wziąć dokładkę.
Mmm, masz rację. Chodźmy.
Gramy w piłkę?
Tak, zaczynajmy!
O!
Eee. O!
Mikołaj, spójrz, to chyba prezent urodzinowy.
To pewnie kolejka elektryczna, którą chciałem dostać.
W takim pudle to musi być coś fajnego.
Sprawdźmy, czy jest ciężkie.
Dobra myśl.
Trochę szkoda wiedzieć wcześniej, co się dostanie.
Decydujcie się szybciej, bo podwieczorek czeka.
Ojej, ale to ciężkie. To musi być ta kolejka elektryczna z wielką lokomotywą.
Dziwny odgłos jak na kolejkę.
Sprawdźmy. Otworzymy tak, żeby nie zostawić śladów.
Zgoda. Chciałbym się już dowiedzieć, co to. Nie ma żadnego napisu.
Spójrz, z tej strony można otworzyć.
Rzeczywiście. E?
Hmm?
E... Nie rozumiem. Rodzicom coś musiało się pomylić, nie?
Pewnie tak, chyba że to nie dla ciebie.
Jasne, przecież wiedzą, że nie jesteś już dzieckiem.
Nie kupiliby ci tego. Mikołaj, Ludwiniu, chłopcy, podwieczorek.
E? Szybko, schowaj do pudełka. Tak, mamo, idziemy!
To pójdziemy coś przekąsić?
Mhm.
Mm.
Tort chyba mi się udał. Zjedliście cały?
Bo to był najlepszy tort urodzinowy na świecie. Dzięki, mamo.
<laughs>
Alcest wzięłaś trzy dokładki. Hmm.
Dzień dobry.
Cześć, tato.
Hmm.
Hmm. <laughs> Chyba pora na prezent dla mojego dużego chłopca.
Aha.
<laughs>
Przyniosę. Mikołaj, zaproś gości do salonu. Zaraz wracam.
Jaki wielki. Ciekawe, co jest w środku.
Ale zaraz, co to jest? No właśnie, przecież to wcale nie prezent, który wybrałem.
A?
No właśnie, tato, co to za prezent?
Nic nie rozumiem. W sklepie powiedzieli mi, że właśnie to wybrałeś na prezent dla Mikołaja.
Nie przejmuj się, synu, zaraz pójdziemy do sklepu po właściwy prezent. Nie ma na co czekać. Za mną!
Nie sądzi pan chyba, że rodzice mojego trzyletniego wnuka wybrali taki prezent?
E? Nie wiem, jak to się stało, droga pani. Najmocniej przepraszam. Zaszła tu jakaś pomyłka, której naprawdę nie rozumiem.
Myślę, że ta pani dostała prezent mojego syna, a ten był dla jej wnuka.
Ależ tak, to ten prezent. Dziękuję panu bardzo. Hm.
Proszę przyjąć moje przeprosiny za tę niezręczną pomyłkę. Nie martw się, chłopcze. Ta pani zwróciła twój prawdziwy prezent. Już ci go daję. Niech tylko twoi koledzy zostawią te zabawki w spokoju i poczekają na zewnątrz, o!
Mm.
Proszę bardzo.
Jest i prezent dla mojego dużego chłopca. Chodźmy wszyscy do domu i w końcu go odpakujesz.
To wieczne pióro, Mikołaju.
O.
Kiedy jeden wkład się skończy, możesz zmienić go na kolejny. Prawdziwy prezent dla dużego chłopca.
Dziękuję, tato, dziękuję, mamo.
Na pewno ci się podoba? Nie wolałbyś zamiast tego zabawki?
Nie, nie, bardzo mi się podoba.
Naprawdę masz pecha, stary. Taki prezent byłby dobry dla Ananiasza. <laughs>
Nieprawda! Dostałeś bardzo ładne pióro.
<laughs> Twój tata musi być trochę stuknięty. Mój nigdy nie wpadłby na taki pomysł.
Mój tata jest super, nie to co twój.
A chcesz sprawdzić, czy moja fanga w nos jest super, czy nie?
Zostaw, masz tłuste ręce. A, no brawo, spójrz, co narobiłeś.
Ja nic nie zrobiłem, to przez ciebie upadło.
No tak, stalówka się wygięła. I co ja teraz powiem tacie?
Nie martw się, prawie nie widać. Odłóż do pudełka i nikt nie zauważy.
Cześć, Mikołaj!
Do zobaczenia!
Mikołaj, mógłbyś przynieść swoje pióro?
E, jasne, już po nie idę.
Nie możesz się doczekać, aż je wypróbujesz, hm?
Tak, oczywiście, ale...
Wiedziałem, chodź, napiszesz list do babci.
Do babci?
Tak, niech zobaczy, że nie tylko ona daje ci wspaniałe prezenty.
Tata ma rację, synku. Babcia bardzo się ucieszy z listu.
<laughs> Wypróbujmy to cudo.
Tato, chciałbym ci coś powiedzieć.
Ależ ono nie pisze. Niesłychane, takie drogie pióro. Ten Eskarbi naprawdę przesadza. Nic się nie martw, zaraz do niego pójdziemy, żeby je wymienił.
Nie, nie, tato, naprawdę nie trzeba.
Oczywiście, że pójdziemy. To kwestia zasad, tak nie wolno. Zwłaszcza, że drogo kosztowało. Chodź, idziemy.
Zabawka jest niekompletna. Brakuje toczka narysowanego na opakowaniu. Niech pan sam sprawdzi.
Be, bardzo mi przykro, naprawdę nie rozumiem.
My też mamy kłopot. Pióro mojego syna nie pisze. To nie do pomyślenia.
Nie tylko myli pan prezenty, ale jeszcze sprzedaje towary z defektami. To skandal!
Żądam od pana wymiany tego pióra.
A ja chcę kompletnego konia na biegunach.
Oczywiście, zaraz wymienię państwu wadliwe towary. Przykro mi. Chwileczkę.
Hm.
A pióro dla syna ma pan inne?
Przykro mi, ale tak się składa, że niestety nie, proszę pana. To był ostatni egzemplarz.
A?
Musisz być bardzo rozczarowany, Mikołaju, ale w zamian wybierz sobie, co tylko chcesz.
Super, czyli mogę wziąć to?
<laughs> Świetny wybór, synu, zgoda. A pan niech się tym razem nie pomyli.
Ech.
Biedny Eskarbi, wreszcie wszystko gra. A nasz Mikołaj dostał to, co chciał. Zresztą kolejka jest fajniejsza od pióra, prawda, synku?
Tak, to znaczy nie.
Co jest, kochanie? Nie chciałeś kolejki elektrycznej?
Pewnie, że chciałem.
Więc najwyższa pora odpakować prezent.
Został w samochodzie.
Nie zabrałeś go? To leć po niego.
A? Nie rozumiem. Rodzicom coś musiało się pomylić. Trochę szkoda wiedzieć wcześniej, co się dostanie.
Prawdziwy prezent dla dużego chłopca.
No tak, stalówka się wygięła. I co ja teraz powiem tacie?
Pióro mojego syna nie pisze. To nie do pomyślenia. <laughs> Na co czekasz? Otwieraj.
Już się dosyć naczekałeś, zasłużyłeś na ten prezent.
Bo wcale na niego nie zasłużyłem. Wiedziałem o koniku na biegunach. Zajrzeliśmy wcześniej do pudełka z prezentem i to ja opuściłem pióro wieczne, bo Alcest miał tłuste ręce.
Mogłeś powiedzieć nam wcześniej.
Nie chciałem was martwić, bo tak bardzo się dla mnie staraliście.
Jesteśmy dumni, że powiedziałeś prawdę, zanim wziąłeś kolejkę.
Naprawdę?
Mówiąc nam to wszystko, dałeś dowód odwagi i uczciwości. Otwórz, synu. Tym razem naprawdę zasłużyłeś. Wszystkiego najlepszego.
<laughs> Chyba wiem, co to jest.
Nie wierzę. Pan Eskarbi znowu pomylił paczki.
Tak, ucieszy się na nasz widok. I na widok tej pani od konika.
<laughs> A jeszcze bardziej, kiedy oddamy mu toczek, który przed chwilą znalazłem.
<laughs>
<laughs>
Realizacja studio nagrań Dora na zlecenie Best Film. Reżyseria i kierownik produkcji Dorota Bień. W polskiej wersji udział wzięli Joanna Domańska, Bożena Furczyk, Hanna Kinderkis, Ewa Serwa, Brygida Turowska-Szymczak, Aleksander Gawek, Mikołaj Klimek, Paweł Kołodziejski, Ireneusz Machnicki, Wojciech Machnicki, Jacek Wolszczak, Marcin Fortman. Tłumaczenie Monika Bartnicka-Gustowska.